Witam wszystkich na premierze o królikach dzisiaj. Dzisiaj wchodzimy w nowy, nowy temat, czyli ten temat nazywa się, już Wam mówię, choroby pasożytnicze. Bardzo, bardzo ciekawy temat ogólnie. <clears throat> No i dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, co to jest hej, hejletie, hej, chejletieloza u królika. <laughs> Także bardzo ciekawy temat będzie. To co? Myślę, łapki w górę, sub z dzwoneczkiem i, moza-, i możemy zaczynać. Lecimy.
No to tak. Co to jest ogólnie? Już Wam mówię. Chejletioza u królika, czyli tak zwana już choroba pasożytnicza. Zobaczymy, czy tu wszystko działa. Ok. Yy, Helieto, he, Cheyletiella parativox to pajęczak zamieszkujący w powierzchni warstwie naskórka, często u nasy, w, nasady włosa. Cheyletiole odżywiają się naskórkiem i płynami ustro, ustrojonymi. Nie są związane tylko z jednym gatunkiem zwierzaka. Yy, mogą się przenosić na inne zwierzęta domowe. Człowiek też może się zarazić. I teraz mamy symptomy. Łupież, gołe plecki na grzbiecie i karku, egzema, swąd, niespo, niepokój, a nawet agresja, linienie. Czyli takie sytuacje mogą się zdarzyć. I teraz mamy taki przykład podany. Lekarz pobier- pobierze próbkę ze skóry lub sierści królika i obejrzy ją pod mikroskopem. Zwykle weterynarz podaje zastrzyk z iwermektyny. Trzeba go powtórzyć po dziesięciu dniach. Inne sposoby to zakroplenie sierści pomiędzy łopatkami królika. Preparat Strongard, aby zapobiec powtórzeniu, powtórzeniu zarażeniu się królika, musi zadbać o higienę w klatce i w innych miejscach, gdzie królik chętnie przebywa. Klatkę dokładnie myjemy gorącą wodą z octem. Miseczki wyparzamy. Drewniane zabawki możemy włożyć na dziesięć minut do piekarnika nagrzanego do dziewięćdziesięciu stopni. Myjemy szczote, szczotkę, szczoteczkę królika. Podłogę myjemy wodą z octem. Możemy ją spryskać płynem owadobójczym pol-, poleconym przez weterynarza. I mamy w ramce taką specjalną uwagę na czerwono. I pisze, uwaga, preparaty Fiprex i Frontline Nie stosujemy u królików. Powodują one ciężkie zatrucia i śmierć zwierząt. Czyli tych dwóch preparatów nie wolno w żadnym, oczywiście w żadnym y, kontekście używać. Nie używamy tych dwóch preparatów, ponieważ może to zaszkodzić naszemu zwierzakowi, może to się skończyć śmiercią. Także nie używamy takich rzeczy. <clears throat> Jeżeli na przykład pójdziemy do sklepu, wiadomo, w sklepie będą chcieli wcisnąć nam byle co. Ja wam coś pokażę. Ja wam coś pokażę. Ja mam coś takiego overzoom. O, overzoom. I tutaj mam i tutaj mam takie coś. I to mam akurat do klatki, czy nawet do kuwetki, żeby wiadomo, to jest taki bezpieczny respirant, którego możemy używać. Nie wiem, czy będzie to widać. Zaraz. Może trochę słabo, ale... Także, także no, jeżeli mamy jakieś preparaty, które, które tak naprawdę yy, nie wolno nam stosować, to trzeba sprawdzić i trzeba te preparaty wyrzucić, bo nie możemy tych preparatów używać do, do, do mycia, tak? <coughs> Wiadomo, one są dobre, ale nie dla zwierzaka. Zwierzak od tego może po prostu, no, przekręcić się, tak? No i tyle z tego byśmy mieli. Także moi kochani, na dzisiaj to mamy tyle. Ja się z wami powoli, powoli będę żegnać. Taka krótka premierka dziś. No i e, widzimy się już, wiecie kiedy? E, dwudziestego chyba prawdopodobnie, no. Ale to już będziemy robić podsumowanie roku, nie? Chyba. Czy dwudziestego, którego? Któregoś tam się widzimy. <laughs> To nie pamiętam, ale to już będziemy robić podsumowanie roku, nie? Bo wiadomo, to już jest grudzień i będziemy musieli wszystko podsumować. Moi kochani, ja się z wami żegnam, życzę wam spokojnej nocy. No i widzimy się dopiero, no i za niecałe dwa tygodnie, czyli ten tydzień minie kolejny i albo to będzie sobota, albo to jest niedziela.
Nie, niedziela nie, pią- może to być chyba piątek. Także, moi drodzy, jeszcze raz życzę Wam spokojnej nocy, spokojnego popołudnia, super nocy, fajnej niedzieli, fajnego poniedziałku, super wtorku, fajnej środy, super czwarteczku i zarąbistego piąteczku. Także ja czwartek mam wolny, sobie odpocznę. <laughs> Na szczęście pracuję. Jeszcze raz trzymajcie się, do następnego buźka. Pa! I do następnego, trzymajcie się.